Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam was w kolejnym odcinku, prawdopodobnie z serii Kingdom Rush Teorii. Nie będę tego robił jako taki oddzielny, luźny odcinek, chociaż uważam, że to, co dziś omówimy, jest na swój sposób wyjątkowe. E, zaraz pokażę autora e, teorii i co mu właśnie mówi ta sama jego teoria. I teoria, jak widzicie, będzie dotyczyła Vez'nana i nie tylko. E, także już przedstawiam, o co chodzi. Niesamowicie ciekawą teorię zaproponował The Overlord, zwany też jako Revanes, bo taki nick ma z kolei na YouTubie. Na swoim kanale też nagrywał Kingdoma, także serdecznie zapraszam. A jego teoria brzmi: działania Lorda Malagara we Frontiers były zaplanowanym blefem, być może przez samego Vez'nana, po jego ucieczce z Pandemonium. Chodziło o to, by Malagar miał odwrócić uwagę Linerii, więc działał na drugim końcu kontynentu, a Vez'nan w tym czasie zyskał na czasie, aby zebrać wojska, odzyskać swoją moc oraz przekabacić jakieś neutralne plemiona czy frakcje na swoją stronę. I ja uważam, że to jest bardzo fajna teoria, bardzo ciekawa i w dzisiejszym odcinku się jej przyjrzymy. No i zacznijmy od początku, omówmy sobie pewne wydarzenia pokrótce. W Kingdom Rush Origins poznajemy tak jakby chronologicznie pierwszy raz Vez'nana, jest on wtedy jeszcze po stronie dobra, jest przyjacielem Denasa, jest po stronie Linerii, ale już wtedy go ciągnęło na tą, że tak powiem, ciemną stronę mocy. I ostatecznie to następuje, gdy pajęcza bogini właśnie spaczyła mroczną energią, mroczną magią łzę Elin. Vez'nan oczywiście się tym zajmuje, a zajmuje się tak, że zostaje sam największym złym tego świata, potężnym czarnoksiężnikiem. Następnie przechodzimy do Kingdom Rush jeden, gdzie właśnie Vez'nan zgromadził już armię bardzo różnorodną. Pod jednym sztandarem chociażby zjednoczył klany orków, goblinów, mroczne, mrocznych rycerzy, także jego armia naprawdę była róż-, różnorodna. Nawet udało się przekabać jakieś pająki, de-, część demonów. Także jak widzimy, bardzo, bardzo różnorodne oddziały. Ale oczywiście jego próba zawładnięcia światem się nie udaje, zostaje pokonany i trafia do piekła. Zostaje uwięziony w Pandemonium, gdzie strzeże go potężny Moloch, władca demonów, ale i tu trafia Lineria oraz jej sojusznicy, którzy pokonują Molocha mimo jego wielkiej potęgi, a sam Vez'nan, samemu Veznanowi z pomocą Olocha, ale jednak udaje się uciec z tej mrocznej krainy. Jednak nic nie słychać o nim, ani go nie widać przez jakiś dłuższy czas. A z kolei Pierwsze skrzypce zaczyna grać jego dawny sługa szpieg Malagar, który sam teraz zostaje Mrocznym Lordem. To on podnosi laskę Vez'nana i jest głównym antagonistą, jednym z dwóch głównych antagonistów w Kingdom Rush Frontiers. Ale tam nie prowadzi działań e, właśnie w sąsiedztwie Linerii czy w samej Linerii, tylko przy Hammerhold i w terenach daleko na wschód od Hammerholdu, na pustyni, w dżungli, e, w podziemiach, także zdecydowanie w innym miejscu niż Vez'nan. I tutaj właśnie autor naszej teorii zadaje pytanie, czy to mogło być odwrócenie uwagi, ponieważ Lineria i ich sojusznicy zainteresowali się tamtym miejscem, wysłali tam swoje oddziały, wysłali te tam posiłki. Pewnie na północy, czy właśnie na tym północnym wschodzie e, jakieś straże może zostały odwołane ze służby, może jakieś garnizony też zostały e, przydzielone do innych miejsc. I tutaj wkracza Vez'nan, e, cały na czarno-fioletowo i będzie mógł później przygotować się do tego, co pokazał w Kingdom Rush Vengeance, gdzie już udało mu się przejąć nad, władzę nad światem. Wydaje się to bardzo ciekawie i składa się w całość, tak? Ale mam jedno ale do tej teorii. I tą uwagą, którą mam, jest to, że sam Malagar, okej, mógł udawać, że on zastąpił Vez'nana i tak dalej, ale Malagar chciał, a po drugie to zrobił, uwolnił Umbrę. I właśnie, i tu pozostawiam, zostaje pytanie, czy Umbra też miał być częścią planu e, Vez'nana w przejęciu jego właśnie w jego przejęciu e, władzy nad światem i może był tym nieudanym planem, że wymknął się spod kontroli? Czy może jednak to trochę inaczej wyglądało? Bo jak wiemy, sam Vez'nan zgromadził pod swoim sztandarem bardzo potężne postaci, co widzimy w Kingdom Rush Vengeance. Przyłączył się do niego bardzo potężny smok Beresad, równie potężne smoki Murglun, Dian Yun, Eiskalt, e, czy tak potężne postaci jak Yunpai, e, Jack Lantern, e, także nie to, że Vez'nan, nawet jak ktoś by był równie potężny co Vez'nan, dzięki jego zdolnościom krasomóstwa mógł zostać przekonany do przyłączenia się i działania w wspólnej sprawie, na przykład obiecując e, jakieś podzielenie się tą potęgą w pewien sposób. No, myślę, że na pewno każdą, każdą z tych osób, z każdą z tych istot w jakiś sposób przekabacił na swoją stronę.
Natomiast może tak samo jak Malagar według tego, co nam się wydaje, tak samo Vez'nan według teorii Revaneza przecenił jednak swoje możliwości względem potęgi Umbry. Nie spodziewali się obaj, że Umbra jest o wiele potężniejszą, potężniejszy właśnie od nich, bo Umbra jednak no, Lorda Malagara prawdopodobnie zabił i myślę, że z Vez'nanem również miałby szansę. Mimo iż Vez'nana uważam za sporo potężniejszego od Lorda Malagara, to myślę, że Umbra i jemu dałby radę. Także to jest ten jeden element, który psuje nam wizję tej teorii. Może nie tak do końca, ale jednak jest sporym znakiem zapytania i, i sporym takim właśnie przeszkodą, żeby ją w stu procentach potwierdzić. No bo gdy pójdziemy w wydarzeniach dalej, no to tak jakby ta teoria nadal ma sens, ponieważ tak, wojska właśnie Linerii i ich sojuszników, ich uwaga została odwrócona. Na południu było wielkie zagrożenie w postaci Lorda Malagara i jeszcze większe w postaci Umbry, czy odkrytych Saurian. Gdyby Saurianie i Umbra wydostali się na powierzchnię, byłoby bardzo nieciekawie. A tymczasem Vez'nan odbudował e, w-, swoją potęgę na północy, a może tak teraz sobie myślę, mimo iż Vez'nan mógł być świadomy potęgi Umbry, to może wiedział, że w jakiś sposób jednak on zostanie pokonany, bo jednak nie zgromadzi pełni sił, bo wojska Linerii e, w porę go utłuką, ale mimo wszystko będzie on takim zagrożeniem, że będzie wymagał maksymalnego skupienia, a on w tym czasie na północy dojdzie do pełni potęgi. No w sumie jeśli tak do, do tej sprawy podejdziemy, no to wtedy ta teoria ma sens, a to, co powiedziałem wcześniej, już nie jest takim minusem tej teorii i e, kontrargumentem do niej. No i kontynuując, Vez'nan gromadzi nowych sojuszników, takich jak właśnie przechodzą na jego stronę morskie diabły, rasa morskich diabłów, która w sumie akurat brała udział w wydarzeniach z Frontiers, ale teraz są, no właśnie, to też jest kolejna w sumie wspólna cecha. E, przechodzą inne właśnie potężne istoty, takie jak smoki chociażby. E, także tak to wygląda. I Vez'nan podbija świat. Mści się na wszystkich, którzy kiedykolwiek zaszli mu za skórę. Pokonuje elfy, pokonuje krasnoludy, pokonuje Linerię, pokonuje Anurian, pokonuje wikingów północy, pokonuje wywerny.
Też zajmuje tą ukrytą krainę, gdzie właśnie królem był ten taki też inny azjatycki smok, który rywalizował z Yan Yunem. I nawet udaje mu się podbić pradawną krainę, gdzie mamy prach krasnoludy, tak? I strażnikiem ich krasnoludów był tym Great T i mimo to jego też udaje się pokonać. Także jak widzimy, Vez'nan triumfuje i taki wielki plan Vez'nana miałby rację bytu. No oczywiście napiszcie w komentarzach, co wy uważacie o tej teorii, o tym, co napisał Revanes i co uważacie o tym, że co ja powiedziałem, jakie dałem argumenty za tą teorią. No moim zdaniem jest to super teoria, bardzo ciekawie tutaj wykminił to Revanes. Eee, I jak tak wszystko zepniemy do kupy, no to to się łączy w całość. Nawet jak tutaj jeden kontrargument mi szybko przyszedł do głowy, to później praktycznie go skontrowałem w całości, że jednak mogło tak też być i że ten Umbra wcale nie przeszkadzał w tym wszystkim. Ale jeśli to tak też wziąć pod uwagę, to wychodzi, że Vez'nan był jeszcze inteligentniejszy nam się, niż nam się wydaje, że był jeszcze takim większym mastermindem e, niż nam się mogło wydawać, czy niż jest opisywany przez innych, bo naprawdę plan by był genialny wtedy. No ale mamy takich różnych geniuszy, którzy w taki sposób e, przejęli później władzę, udało im się to, co na początku nie udawało się im czy ich e, mistrzom. Przykładem jest Darth Sidious e, właśnie z Gwiezdnych Wojen, który praktycznie od środka zniszczył i Republikę, i Zakon Jedi. Zakon, który liczył wielu, wielu członków i zostali wybici co do jednego. A najpotężniejszy, prawie według, no, według potencjału najpotężniejszy właśnie członek zakonu e, i ten, który miał być jego nadzieją na ostateczny triumf, sam zostaje Lordem Sithów, a mowa to oczywiście o Anakinie, który staje się Lordem Vaderem. No i ja uważam, że na przykład ta teoria jest bardzo dobra. Oczywiście napiszcie, co wy sądzicie o tym wielkim planie Vez'nana. No ale uważam, że, że, że cieka-, ciekawa, ciekawa taka zagwozdka, właśnie ciekawy temat do, do rozważań to był. No a ja się z wami żegnam, nie będę już przedłużał tutaj. Trzymajcie się, no i cześć.